Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj Wam zaprezentuję Audi Q trzy, ale zanim będziemy oglądać Q trzy, zapraszam Was na naszego Facebooka. Link do grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie, kanał subskrybujcie. I to tytułem wstępu chyba tyle. A dzisiaj oglądamy Q trzy. Q trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku osobiście przez nas sprowadzona. Jest to samochód naszego klienta, którego znamy dobrze i dlatego też ten samochód trafił do nas i go sprzedajemy. Oczywiście w jednych rękach od tego dwa tysiące dziewiętnastego wszystkie serwisy robione w jednym warsztacie, jest to udokumentowane. Też jak zadzwonicie do warsztatu, na pewno Wam udostępni historię, nie ma problemu. Auto jest bezwypadkowe, wszystkie elementy są w oryginalnej powłoce lakierniczej. Naprawdę samochód fajny. Na masce może znajdziemy, jak to na czarnym jedenastoletnim samochodzie, jakieś drobne, delikatne odpryski, ale to też bym musiał się czepiać. Samochód ma ledy, ma do jazdy dziennej, ma ksenony, ma światła przeciwmgielne. Auto jest z silnikiem dwa zero diesel o mocy stu czterdziestu koni z manualną sześciobiegową skrzynią. Yy, jeszcze wracając do bezwypadkowości, bo jak będziecie sobie sprawdzać yy, według W I N u, tak, w systemie ten samochód ma szkodę, ale za chwilę do tej szkody przejdziemy i Wam ją pokażę, bo e, słowo szkoda to też troszkę duże słowo. Wizualnie naprawdę ten samochód się prezentuje bardzo fajnie. Tu mamy delikatnie plastik porysowany. Auto jest na komplecie e, felg dwa razy alu, lato, zima, oryginalne felgi Audi, jedne i drugie. Bieżnikowo lato jeszcze spokojnie pośmiga. E, zima już w przyszłym sezonie raczej będzie trzeba myśleć o nowych oponach. Tarcze, klocki bez zastrzeżeń. E, przyszły właściciel tak naprawdę zrobi sobie serwis olejowy w tym samochodzie i jeździ, e, ponieważ rozrząd też został zrobiony na sto dwadzieścia tysięcy. Możecie teraz sobie powiedzieć, jaki ma przebieg, a ja przejdziemy do środka. To e, Wam oczywiście pokażę. Na klapie jest delikatna wgniotka w dniu dzisiejszym. Jest piątek. W poniedziałek już tej wgniotki nie będzie, ponieważ przyjeżdża do mnie pan wgniotka i będziemy wgniotkę wyciągać. Tak nie za bardzo tutaj mamy się czego czepiać. Wizualnie wszystko naprawdę fajnie to wygląda. A na tych drzwiach była szkoda. Nie wiem, czy to widzicie, czy tego nie widzicie.
Pokażę Wam bliżej, o. Tutaj jest ta cała szkoda. Oczywiście mamy też zdjęcia zdarzenia, jak to wyglądało w trakcie zdarzenia. Nic nie będziemy tutaj ukrywać. Ale nie malowaliśmy tego. Klient stwierdził, że nie będziemy malować drzwi, bo jeszcze trzeba było błotnik cieniować. A to różnie klienci do tego podchodzą i wtedy mogą sobie wyobrażać więcej niż w rzeczywistości było. Dlatego zostawiliśmy to w ten sposób. I z tyłu też oczywiście mamy LEDy. Chodźcie może do środka. Auto jest w wyposażeniu pakiet Comfort. W środku, co mi się podoba, jest kratka czy w Q trzy, czy w A cztery, zawsze ta kratka mi się podobała. Jest też ta fajna mała kierownica. No jak przyjdziesz po ten samochód po obejrzeniu filmiku, no to przyjedź już z pieniędzmi, bo naprawdę nic tutaj Ciebie nie zaskoczy. Zawieszeniowo, elektryka, wszystko chodzi. Z tyłu mamy Isofix, tutaj mamy nawiewy. Autko bez korozji. I oczywiście przebieg jest do wglądu w naszym polskim Cepiku. Możecie sobie to zweryfikować. Tutaj ten właściciel miał trzy samochody, znaczy miał, ma. Także ten tutaj był, że tak powiem, tym odświętnym albo na wakacje. Próg załadunkowy w tym samochodzie jest dosyć wysoko. E, możecie zobaczyć jakieś tutaj drobne rysy, zadrapania. Zwykłe ślady użytkowe. Z tyłu mówiłem, LEDy, hamulce mówiłem, zawieszeniowo też bez zastrzeżeń. Relingi. Z tyłu też mamy elektryczne szyby, no to już chyba norma. Oczywiście są dwa kluczyki do tego samochodu. Podgrzewane lusterka, blokada na dzieci. Tak się prezentuje fotel kierowcy. Może tutaj wejdziemy.
Wielofunkcyjna kierownica, mamy Bluetooth. O, i samochód ma sto trzydzieści osiem tysięcy. Także przebieg petarda. Mamy też podgrzewane siedzenia z przodu, mamy klimę dwie strefy. Mamy też slot na karty S D. Oczywiście multimedia w języku polskim. Będzie nam pikało. Silnik suchy, skrzynia sucha. Także z mojej strony chyba to wszystko. Jeżeli coś pominąłem, zadzwoń, zapytaj i zapraszam Ciebie na jazdę próbną. Do zobaczenia.